Rafał, graj piłką!
Beny, Beny od razu szybciej.
Brawo, brawo, Palu!
Ziemia!
Do tyłu i nabiegaj. O i obserwuj, i obserwuj mocno. Dobra, dobra, nie cofaj więcej, nie cofaj. I żyj.
Biegaj! Brawo!
Naturalnie to cieszy, tak jak powiedziałem już poprzednio, że, że każdy sparing jest bardzo ważny, tym bardziej cieszy i buduje postawa zespołu dzisiaj na, na, na poziomie zespołu, który jest w środku drugoligowej tabeli. Byliśmy zespołem bardzo dobrze dzisiaj poukładanym. Mogliśmy wygrać wyżej, bo, bo Wisła w całym meczu bodajże tylko dwa czy trzy razy nam zagroziła, natomiast my tych sytuacji mieliśmy dużo więcej.